A dzisiaj checklista. Czy jesteś finansowo kontrolowany, kontrolowana przez osobę narcystyczną i czy wzorce narcystyczne w Twoim związku występują? Nie będziemy tu diagnozować nikogo, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jakie wzorce mają miejsce w naszych relacjach i żebyście mogli sobie z tym poradzić. Więc jeśli chociaż 3 punkty, 3 odpowiedzi w tych pytaniach, które za chwilę Ci przedstawię, będą na tak, to są to czerwone flagi i warto się temu przyjrzeć. I posłuchajcie, jak macie to ocenić. <clears throat> Więc 3 odpowiedzi poprawne, to już czerwone flagi są obecne. Powyżej 6 odpowiedzi poprawnych jesteś w strefie zagrożenia i to już jest manipulacja. <clears throat> Powyżej 7 odpowiedzi poprawnych to jest pełnoprawna finansowa przemoc narcystyczna z wzorcami narcystycznymi, dobrze? I ponad 10 to nie jest związek, to jest system kontroli, z którego trzeba wyjść, ale z planem. Więc zaczynamy, kochani, <clears throat> żebyśmy mieli obraz i umieli się bronić przed osobami, które nami po prostu manipulują. <clears throat> Pamiętajcie, nie diagnozujemy, nie o to chodzi. Ja nie jestem psychologiem ani psychiatrą, nie diagnozuję, jedynie uświadamiam i edukuję w zakresie toksycznych relacji, toksycznych zachowań, toksycznych wzorców, niewłaściwych, szkodliwych dla nas i dla naszego zdrowia. <clears throat> Więc biegniemy już, zaczynamy. Pierwsze to kontrola dostępu do pieniędzy. Czy <clears throat> pierwsze, masz ograniczony dostęp do konta wspólnego lub wspólnych pieniędzy? Drugie, musisz pytać o zgodę na większe zakupy. Trzecie, on, ona ustala limity, budżety, zasady jednostronnie. Czwarte, ukrywa przed tobą informacje finansowe, na przykład dochody, oszczędności i zobowiązania. Piąte, nie masz pełnej władzy o tym, gdzie znikają pieniądze. <clears throat> Jeśli nie masz pełnej autonomii nad własnymi pieniędzmi, to już jest kontrola. Druga sekcja, rozliczanie, wstyd i tłumaczenia. <clears throat> Pierwsze, każdy twój zakup jest komentowany, krytykowany lub analizowany. Drugie, musisz tłumaczyć się z wydanych pieniędzy. Trzecie, krytykuje twoje decyzje finansowe, nawet drobne. <clears throat> Przepraszam. Czwarte, uważa, że nie umiesz zarządzać pieniędzmi.